Szczęść Boże, moi drodzy, witajcie. Jestem przy szczycie góry w Beskidzie Żywieckim, bardzo tłumnie odwiedzanej, zwłaszcza w sezonie letnim, bardzo pięknej, upstrzonej krokusami już za pewnie 3, może 4 tygodnie na wiosnę, w lecie upstrzonej ludźmi, namiotami, zwłaszcza wtedy, kiedy są spadające gwiazdy. Ale jestem też niedaleko właściwego szczytu tej góry, o której zapewne mniej niż połowa turystów odwiedzająca tę górę i położone ledwie 200 metrów stąd schronisko w ogóle ma blade pojęcie. Mało tego, doszedłem tutaj skrótem, o którym zapewne kilka, może kilkanaście procent turystów, którzy osiągnęli tę górę, wie. Pewnie mało kto wie też o tych pięknych polanach tutaj. Mało kto wie, gdzie niedaleko stąd można spotkać rysie, gdzie można spotkać puchacze, głuszce, gdzie to kują. Wiem, rozumiem, umiem, potrafię i tak dalej, i tak dalej. Jeśli komuś z Was się skojarzyło, że to, co zacząłem, to w jaki sposób zacząłem i to, co teraz mówię, przypomina, nie wiem, chwalenie się, przechwalanie się dzieci w przedszkolu czy w szkole podstawowej we wczesnych klasach, to dokładnie o to właśnie chodzi. I tak sobie myślę, słuchajcie, że w tej drugiej pokusie, którą diabeł próbuje uderzyć i z którą przychodzi do Pana Jezusa, gdy bierze go na górę, w górę, ja sobie pewnie tak jak większość z Was wyobraża, że na górze wysokiej wziął i pokazał mu, bo stamtąd lepiej wszystko widać, że w tej drugiej pokusie nie chodzi tylko i wyłącznie o bogactwo. Tak sobie myślę, że tak obrzydliwie bogatych, których by nie ruszyła ta propozycja diabła, pewnie jest zasadniczo niewielu. Na tyle bogatych, którzy nigdy nie mieli problemów finansowych, pewnie jest więcej, ale też niewielu. Oczywiście to nie znaczy, że nie ruszyłaby ich ta pokusa. Pewnie są tacy bogacze, którzy chcą mieć więcej, tak jak molierowski skąpiec czy disneyowski Sknerus. Pewnie też Wielu z nas myśli sobie w taki sposób, że ta pokusa bierze i dotyka mnie wtedy, kiedy mi brakuje, wtedy, kiedy jest brak. Ale teraz zobaczcie. Okazuje się bowiem po pierwsze, że ta pokusa nie jest tylko o bogactwie, nie jest tylko o tym wszystkim, co diabeł chce wziąć i dać, nie jest o tym wszystkim, czym szatan chce skusić, jeżeli chodzi o kwestie materialne. Ona też jest o tym, co można dostać, w czym będę lepszy, większy, piękniejszy, mądrzejszy, z większą ilością umiejętności. I tak jak dzieci się przechwalają, kto gdzie był przez wakacje czy przez ferie, kto dalej, kto wyżej, kto w bogatszym, kto w piękniejszym, a kto dłużej i tak dalej, i tak dalej. I chyba trochę tak mi się wydaje, o to chodzi, no nie, że diabeł próbuje wziąć i uderzyć w taką naszą pyszną stronę, żeby nie tylko dawać bogactwo, ale też to, w czym ja mogę poczuć się lepszy. A więc uderza w pychę i oferuje to, w czym ja będę mógł być pyszny, albo dzięki czemu będę mógł się czuć jakiś, albo nie daj Boże, jeszcze bardziej będę mógł gardzić, mógł czuć się jakimś, nie wiem, nad człowiekiem na przykład. To po pierwsze. Po drugie, tak sobie myślę, że ta pokusa jest też, jakby to powiedzieć, ona w pewien sposób pokazuje, weryfikuje nasze pragnienie takich rzeczy duchowych. No bo jeżeli ja mam pragnienie, żeby mieć, bo jestem biedny, jeżeli ja mówię: Panie Boże, chciałbym już być w niebie, bo tu jestem biedny, bo tu mnie boli, bo tu cierpię, bo tu mi źle, to chyba tak naprawdę to nie jest pragnienie o niebie, takie wiecie, mistyczne, ascetyczne, o którym mowa tam, gdzie mowa o mistykach, których to pragnienie wynika z miłości do Boga. Tylko to jest na razie, nie jest pragnienie, tylko to na razie jest tak, tak mnie się wydaje w tym roku, że to jest o takim zrozumieniu mojej kondycji po grzechu. Ale to nie jest jeszcze pragnienie. To jest zrozumienie tego, w jakiej ja jestem sytuacji, ale jeszcze nie pragnienie. I teraz niesamowicie ważne jest, żeby popatrzeć, że diabeł przychodzi nie tylko z taką prostą ofertą, kiedy mi brakuje zdrowia, pieniędzy, zaszczytów, chwały, powodzenia itd., itd., ale on przychodzi też wtedy, kiedy oferuje mi coś, dzięki czemu ja będę taki, któremu będą bić brawo, przed kim będą się kłaniać. A Jezus mówi, nie, tylko przed Panem Bogiem się kłaniasz. Jeżeli chcesz dla siebie czegoś, co sprawi, że będą ci bić brawo i będą się przed tobą kłaniać, nie tędy droga. To po pierwsze. Po drugie, ta pokusa też weryfikuje i tak sobie myślę, że chyba właśnie o to chodzi Panu Jezusowi w tym czwartym rozdziale, U świętego Łukasza, kiedy opis jest tych scen, kiedy on mówi, popatrz na Boga. Ona weryfikuje nasze pragnienie i nasze zrozumienie, żeby przyglądnąć się temu, czy ja tak naprawdę pragnę nieba, czy ja tak naprawdę dotykając moich cierpień, bólów, czy ja rozumiem swoją kondycję po grzechu, co jest oczywiście bazowe i wyjściowe. Tyle. Myślę, że przyglądnięcie się tej drugiej pokusie, którą szatan uderza nie tylko w Pana Jezusa, ale też w nas, wyciągając nas w górę, pokazuje nam nie tylko tak historycznie, że były różne, nie tylko gnostyczne, ale różne sekty, nawet dalej są, mówiące o tym, że ja mam wiedzę. Proszę księdza, ten kaznodzieja, ta mistyczka, to oni są nawet bardziej pewni niż Pismo Święte, bo wie ksiądz, tam Pismo Święte to redakcje były, to nie wiadomo, kto to tam 2000 lat temu napisał, to nie wiadomo, wie ksiądz, ale ona jeszcze żyje, albo niedawno zmarła, on jeszcze to powiedział i tamto, i to jest bardzo, bardziej pewne, nie? Zobaczcie, że takiej gnozy, takiej wiedzy, kto będzie w niebie, jak do tego nieba dojść, kiedy będzie koniec świata i tak dalej, no, mamy też wokół, takiej, w której możemy się poczuć nawet lepszym wierzącym, lepszą modlącą się, bo ja mam taką specyficzną modlitwę, która takie właśnie jak skrót na szczyt mnie doprowadzi do nieba. To jest pewnik. Jak ją odmawiasz, to jest pewnik. Tak o tym sobie myślę, o tej pokusie, żeby w taki sposób ją rozszerzyć i wyjść tylko poza takie pierwsze skojarzenie, że o kwestie materialne chodzi. Pomyślmy. Dobrego dnia. Do usłyszenia.